W dniu dzisiejszym chcielibyśmy Wam zaprezentować najnowszą wersję drona DJI Phantom 4. Model znacznie ulepszony i poprawiony w stosunku do starszej wersji Phantom 3 z kilkoma ciekawymi nowymi funkcjami, o których za chwilkę Wam powiemy. Po otwarciu opakowania miłe zaskoczenie. Wewnątrz znajduje się poręczna walizka, która ułatwia nam transportowanie i przechowywanie naszego nowego Phantoma. Miłym dodatkiem jest również możliwość przechowywania iPada mini w miejscu na dokumenty. W poręcznej walizce, którą dostarcza nam producent, znajduje się nowy model drona DJI Phantom 4 wraz z zainstalowanym nowym akumulatorem, kontroler, dwa komplety śmigieł, ładowarka do akumulatorów i kontrolera oraz kable USB. Już na pierwszy rzut oka widać, że zmienił się wygląd naszego drona. W tej chwili DJI Phantom 4 jest bardziej opływowy. Dostał też nowe podwozie, nowego gimbala z kamerą 4K. Warto zwrócić szczególną uwagę na czujniki, w jakie został wyposażony nasz dron. Dwa z przodu i dwa na spodzie, które pozwalają dronowi analizować otoczenie i unikać przeszkód. Nowy jest również akumulator. Jego pojemność 5350 mAh pozwala na około 25 do 28 minut lotu. Czas ładowania akumulatora wynosi około godziny. To, co powinno zainteresować miłośników fotografowania i filmowania z powietrza, to nowy model kamery i gimbala. Kamera umożliwia w tej chwili rejestrację filmów o rozdzielczości 4K do 30 klatek na sekundę lub rozdzielczości Full HD do 120 klatek na sekundę. Zapis filmów odbywa się na kartach microSD. W komplecie znajdziemy kartę o pojemności 16 GB. W komplecie z naszym dronem otrzymujemy również kontroler. Jest on niezbędny, aby móc pilotować drona. Dzięki załączonemu uchwytowi możemy wpinać urządzenia mobilne. Od małych telefonów komórkowych poprzez duże tablety takie jak iPad Air. Kontroler umożliwia nam również operowanie kamerą, pochyłem gimbala, włączaniem, wyłączaniem nagrywania, a poprzez programowalne przyciski możemy sobie przyspieszyć obsługę. Wbudowany akumulator o pojemności 6000 mAh ładuje się około 3 godzin. Teraz pokażemy, w jaki sposób przygotować naszego Phantoma 4 do pierwszego lotu. Zwróć uwagę, że w komplecie, który otrzymałeś, część śmigieł jest oznaczona na czarno, takimi czarnymi obwódkami, a część śmigieł na srebrno, takimi srebrnymi obwódkami. Teraz weź jedno śmigło z czarnym oznaczeniem i dopasuj do silnika, na którym są takie czarne kropeczki. Obracając silnikiem, staraj się dopasować śmigło tak, żeby ono weszło głęboko i czarne śmigło przekręć w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara o około 30 stopni. Śmigło wskoczy i nie dasz rady go już w tej chwili zdjąć. Weź srebrne śmigło, czy śmigło ze srebrnym oznaczeniem i dopasuj do silnika, na którym kropek nie ma. Również delikatnie obracając silnikiem dopasuj śmigło tak, żeby ono weszło głęboko, dopchnij w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Podobnie pozostałe dwa śmigła. Czarne do czarnego i srebrne do srebrnego. Przy zakładaniu upewnij się, czy żadne ze śmigieł nie zostało uszkodzone. Po prawidłowym zamontowaniu śmigieł, po naładowaniu akumulatora z drona i akumulatora z kontrolera, jesteśmy gotowi, aby wyjść w plener i wykonać swój pierwszy lot. Niemniej, aby był on dla nas bardziej komfortowy, po to, żebyśmy widzieli obraz z kamery i potrafili określić pozycję drona na mapie, niezbędne jest użycie urządzenia mobilnego zainstalowanym systemem iOS lub Android. Włączenie odbywa się poprzez dwukrotne przyciśnięcie przycisku Power. Pierwszy raz jest to wciśnięcie krótkie, drugie musi potrwać około 2 sekund. To samo musimy zrobić na pilocie, czyli wciskamy na chwilę i drugi raz trzymamy przez około 2 sekundy. Następnie podłączamy tablet już z zainstalowaną aplikacją DJI Go. Tablet musi zostać podłączony kablem USB do kontrolera. Po włączeniu aplikacji i przejściu do zakładki Equipment pojawia się nasz dron. Po kliknięciu przycisku Kamera będziemy mieli podgląd z kamery i różne oznaczenia, bardzo istotne oznaczenia z punktu widzenia operatora drona. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to czerwony slide bar, na którym widzimy ostrzeżenie, że nasz kompas nie jest skalibrowany. Należy to zrobić przed pierwszym lotem, ale w miejscu, gdzie ten lot będzie dokonywany. Widzimy też oznaczenia, na przykład satelit, ile mamy widocznych, jakość tego sygnału satelit, jakość połączenia z kontrolerem, jakość przekazywanego obrazu oraz stan naładowania akumulatora w dronie. Po prawej stronie widzimy menu dotyczące naszego aparatu kamery. W momencie, kiedy mamy włączony tryb aparatu, to jest spust migawki. W momencie, kiedy włączymy tryb kamery, jest to przycisk włączający nagrywanie. Menu fotografowania i filmowania jest bardzo rozbudowane. Możemy wybrać zdjęcia pojedyncze, zdjęcia seryjne, wybrać format obrazu, jakość zapisu tego obrazu, czy ma być to w formacie JPEG zdjęcie, czy w formacie RAW, balans bieli. Podobne nastawy mamy w przypadku filmowania. Możemy wybrać rozdzielczość i klatkaż, kodek dla naszego filmu, wybrać, czy ma być nagrywane to w systemie PAL czy NTSC. Podobnie możemy wybrać tryb balansu bieli.
W ustawieniach możemy sobie również włączyć histogram wyświetlany na ekranie, ostrzeżenie o zbyt silnej ekspozycji. Możemy również sformatować naszą kartę lub zresetować wszelkie ustawienia dotyczące aparatu. Po lewej stronie widzimy funkcje ułatwiające nam początki lotów naszym dronem. Pierwsza ikona od góry ułatwia nam start. Pod żadnym pozorem nie przesuwajcie tego slide bara w prawo, kiedy jesteście w pomieszczeniach. Przesunięcie sprawiłoby, że dron włączyłby silniki i uniósł się na wysokość około 1,2 metra i zawisł na tej wysokości. W momencie, kiedy dron jest w powietrzu, będzie aktywny przycisk Return to Home, czyli powrotu do domu, do miejsca, z którego wystartował. Trzecia ikona to ikona trybu pracy naszego kontrolera i w zasadzie również drona. Możemy wybrać jeden z kilku trybów, w jakim dron ma latać. Więcej o tych trybach powiemy Wam w drugiej części filmu, kiedy wyjdziemy z dronem w plener. W prawym górnym rogu znajdziemy dostęp do menu, w którym będziemy mogli ustawić wszelkie parametry, zarówno samego drona, jak i naszego pilota. Począwszy od drona mamy kilka podstawowych ustawień, w tym tryb dla początkujących. Radzę Wam nie wyłączać tego trybu, jeżeli faktycznie dopiero zaczynacie swoją przygodę z dronem. Bardzo ciekawą funkcją, o której opowiem troszeczkę więcej, jest tryb wykrywania przeszkód. Dzięki temu systemowi dron będzie reagował na przeszkody i w zależności od tego, w jaki sposób je zaprogramujecie i w jakim trybie będzie latał, będzie potrafił przed nimi się zatrzymać lub ominąć je. Pamiętajcie, że system wykrywania przeszkód działa jedynie do prędkości 35 km na godzinę. Powyżej tej prędkości system zostaje deaktywowany. W tym trybie możecie zmieniać parametry samego kontrolera, czyli chociażby takie rzeczy jak czułość drążka. W bardzo łatwy sposób możemy również zmienić tryb widoku. W momencie, kiedy mamy na dużym widoku podgląd z kamery, a mapka jest jedynie taka mała, kliknięcie w tą mapę powoduje zamianę widoków. Dzięki temu na jednej mapie widzimy, gdzie znajduje się nasz dron, gdzie znajduje się operator. Są one zaznaczone osobnymi ikonami. Podgląd z kamery jest jedynie taki mały. Ponowne kliknięcie powoduje kolejną zamianę widoków. Aby uruchomić silniki naszego drona, wystarczy pociągnąć oba wolanty w dół i do siebie.
Przez chwilę silniki pracowały na biegu jałowym. Z racji tego, że jesteśmy w studiu, nie mogliśmy wystartować naszym dronem. Wyłączenie silników odbywa się poprzez pociągnięcie dźwigni przepustnicy na maksa w dół i przytrzymanie jej przez około 2 sekundy. Czwarta generacja Phantoma firmy DJI pokazuje, że ta firma cały czas jest na szczycie, jeżeli chodzi o produkcję dronów konsumenckich. Takie innowacyjne funkcje jak system wykrywania i omijania przeszkód, który sprawi, że nie rozbijemy naszego drona, funkcja Active Track śledząca obiekt w kadrze, funkcja Tap Fly, dzięki której po kliknięciu w ekran nasz dron poleci w dane miejsce, czy tryb Sport, w którym dron będzie potrafił latać z prędkością 72 km na godzinę, to naprawdę rzeczy, których nie znajdziemy w innych dronach konkurencji. Wszystkie te funkcje przetestujemy w naszym kolejnym filmie w plenerze. Już teraz zapraszam Was do tego filmu, do naszych sklepów cyfrowe.pl i do wypożyczalni, gdzie będziecie mogli ten produkt wypożyczyć i przetestować.